Skąd wziąć siłę do tego, żeby żyć według planu tutaj na ziemi i żeby realizować swoje cele i plany, które Bóg ma dla ciebie? Nazywam się Anna Saj i żyję według planu. I jestem tutaj po to, żeby cię wspierać, żeby cię zachęcać, dlatego że wierzę, że jesteś kimś ważnym. Wierzę, że dzisiejszy dzień może być dniem twojego nowego początku. Uwierz w to, że jesteś kimś ważnym. Chcę powiedzieć ci o sile, która tkwi w twoim wnętrzu i ta siła może napędzić wiele energii, która jest ci potrzebna do tego, żeby realizować cele i plany, które, so, które sobie wyznaczasz. Ta siła tkwi w pewności siebie. Czy jesteś pewny tego, że jesteś kimś ważnym? Czy masz wysokie poczucie swojej własnej wartości? Czym jest poczucie własnej wartości? To jest przede wszystkim wiara w to, że możesz i będziesz miał siłę do tego, żeby mierzyć się z zadaniami życia, z różnymi niespodziankami, które przychodzą. To jest wiara w to, że sobie dasz radę. Drugim składnikiem jest szacunek do siebie i pewność o tym, że możesz być szczęśliwy i że jesteś wart tego, żeby być szczęśliwym. I twoja pewność tego, że szczęście tutaj na ziemi jest w zasięgu twoich rąk. Dlatego zastanów się dzisiaj, <clears throat> czy wierzysz w to, że dasz sobie radę, czy wierzysz w to, że wypełnisz plan, który Bóg ma dla ciebie, czy wierzysz w to, że zrealizujesz zadania, które sobie postawisz? Czy wierzysz w to, że pokonasz depresję? Czy wierzysz w to, że zwyciężysz trudności, które cię w życiu spotkają? I czy jesteś w stanie powiedzieć i być całkowicie wypełniony taką pewnością, że mogę być szczęśliwy tutaj na ziemi? To są pytania, które ci dzisiaj stawiam. I ważne, żeby odpowiedź na obydwa z nich brzmiała tak: wierzę. Chcę, żebyś pomógł sobie w odpowiedzi na to, w jakim miejscu jesteś dzisiaj. Chcę, żebyś skupił się nad kilkoma takimi dziedzinami w swoim życiu i zastanowił się, na ile jesteś świadomy życia, które wiedziesz. Na ile jesteś świadomy tego, jakie masz cele. Na ile jesteś świadomy tego, czy wszystkie decyzje podejmujesz ty, czy może ktoś inny wpływa na to, w którym kierunku twoje życie idzie. Druga rzecz, to chcę, żebyś sprawdził, czy jesteś pewny tego, że od ciebie zależą decyzje, które podejmujesz.
Chcę, żebyś pomyślał o tym, czy rzeczywiście bierzesz odpowiedzialność za swoje emocje, za swoje decyzje, czy bierzesz odpowiedzialność za to, w jakim kierunku zmierzasz. W poczuciu pewności siebie jest Twoja siła, a siła jest Ci potrzebna do tego, żeby wypełnić plan tutaj na ziemi i zre-, żeby zrealizować cele, które sam sobie stawiasz, a ostatecznie celem tutaj na ziemi jest to, do czego Bóg Cię powołał. Czy już wiesz, jaki jest Twój cel? Czy już wiesz, jakie Bóg ma zamiary względem Ciebie? Czy wiesz o tym, jakie są Twoje marzenia i czy chcesz je realizować? Wierzę w to, że jesteś kimś ważnym. Pomyśl o tym dzisiaj. Jeśli y, lubisz moje treści, zapraszam Cię. Codziennie piszę inspiracje na Facebooku dla Ciebie. Możesz subskrybować mój kanał, to są moje początki na YouTubie. Możesz wspierać to, co robię na portalu Patronite. Możesz przyjść każdy czwartek, spotykamy się na spotkaniu modlitewnym w Lublinie. Żyj według planu. Pozdrawiam.